Ze studia Voice House Ela Bonda i Jarosław Kuźniar.
Nasze pierwsze spotkanie w studio zaczęło cykl podcastów Przyjaciółka Depresja.
Naszym celem było przekonanie biznesu do rozmowy o depresji, a pozytywny feedback po pierwszych nagraniach pokazał, że to ważna i bardzo realna potrzeba.
Teraz, po roku rozmów, jesteśmy już w innym miejscu. Szukamy szerszego kontekstu.
Dlatego w naszych rozmowach usłyszycie coraz więcej wątków dotyczących zdrowia mentalnego i jego różnorodnych odcieni.
Wszystkie jednak łączy wiara, że it's okay not to be okay. Dr Aleksandra Kołodziej, psycholożka, neurokognitywistka, związana jest z Uniwersytetem SWPS. Ola bada mechanizmy leżące u podstaw depresji przy wykorzystaniu badań EEG. Dzisiaj rozmawiamy o tym, jak działa mózg i czy ten chorujący na depresję działa inaczej. Ola, co jest skutkiem depresji, a co przyczyną?
No to jest bardzo dobre pytanie i tak, to jest właśnie częsta metafora, którą ja przytaczam na różnego rodzaju właśnie spotkaniach, wykładach czy zajęciach.
Jajko czy kura?
No nie my pierwsze sobie zadałyśmy to pytanie, natomiast odpowiedź nie jest prosta, bo tak naprawdę bardzo trudno to sprawdzić. To znaczy tak technicznie pewnie byłoby to do zrobienia, to znaczy musielibyśmy prześledzić życie wielu, wielu ludzi, tak, od urodzenia i zobaczyć, czy im się taka depresja przydarzyła w życiu, czy też nie. No i badać różnego rodzaju obszary ich funkcjonowania, zarówno na tym poziomie właśnie zachowania, jak i biologicznym.
Mhm.
Więc no jakby tak utopijnie sobie wyobrazić, to pewnie byłoby to do zrobienia, no ale oczywiście nawet nauka ma swoje ograniczenia. No i pewnych badań nawet, które są teoretycznie najlepszym pomysłem, no trudno jest przeprowadzić, tak? To znaczy zazwyczaj już prowadzimy badania wtedy, kiedy trafia się taka osoba, zgłasza się osoba, która właśnie opisuje pewnego rodzaju objawy, więc no trudno jest też uchwycić wcześniej taką osobę i wtedy potencjalnie sprawdzić właśnie, czy ona jeszcze zanim objawy się rozwiną, czymś się różni.
Mhm.
Więc to jest taka niby prosta sprawa, ale trudno to sprawdzić. Jest jeden obszar, który poniekąd może trochę odpowiedzieć na to pytanie i to są badania genetyczne. I faktycznie wiele badań zostało przeprowadzonych na populacji osób, które zmagały się depresją. Nie ma takich spójnych wyników, które by świadczyły, że teraz możemy pójść, bo są takie możliwości tak naprawdę, że mamy konkretny gen i możemy zobaczyć, czy mamy predyspozycję do zachorowania, albo nie wiem, nasze dzieci, ktoś z naszych bliskich.
Mhm.
Natomiast wszystkie badania wskazują na to, że faktycznie są pewne grupy genów, które być może predysponują do zachorowania na depresję, natomiast nie ma tutaj spójności, jakie to są konkretne geny, więc no takich przełożenia na praktyczność w tym momencie nie ma. Natomiast wnioski badaczy są na tyle spójne w takim obszarze, że nie jesteśmy w stanie jeszcze powiedzieć, jaki to jest gen, czy on jest jeden, czy jest ich wiele, no raczej wiele z tego, co wynika. Natomiast warto też pamiętać o tym, że ten efekt, który obserwujemy, czyli zachorowanie na depresję, to jest interakcja taka wypadkowa, prawdopodobnie genów i tego, co się przydarzyło w ciągu życia.
Mhm.
I są takie badania, które wskazują na to, że na przykład niektóre osoby, u których w dorosłym życiu rozwinęła się depresja, miały trudne doświadczenia wczesnodziecięce, na przykład. I to
A jak mówisz wczesnodziecięce, to takie bardzo, bardzo wczesnodziecięce, czy...
nie kilkuletnie, tak, no kilkulatkowie.
Mhm.
Myślę, że tutaj można, to nie jest takie jakby skonkretyzowane.
Mhm.
Chodzi o młode lata, czyli jeszcze to, kiedy jakby się rozwijamy i też jesteśmy bardzo zależni też od osób dorosłych, na które trafimy.
Mhm. Jasne.
Różnego rodzaju trudne wydarzenia się tutaj przytacza. To są ogromne różnice indywidualne, więc trudno powiedzieć, że to doprowadzi do depresji, a to nie. Natomiast nawet kiedy mówimy o takich kwestiach jak nasza osobowość czy temperament, to to jest zawsze wypadkowa tego, co dziedziczymy i tego, jak nas ukształtowało tak zwane środowisko, tak? Czyli ludzie i życie. I podobnie jest w kontekście zaburzeń psychicznych, w tym depresji. Czyli nawet jeżeli mamy potencjalnie jakąś predyspozycję genetyczną, to też to, co nas spotka w życiu, może sprawić, że dojdzie do rozwinięcia tych objawów lub nie. No plus oczywiście jeszcze cały szereg takich zdarzeń losowych, które są bardzo trudne, tak traumatyczne, nie wiem, strata bliskiej osoby i tak dalej.
Mhm.
To też jak najbardziej może przyspieszyć i tutaj akurat myślę, że genetyka nie jest najbardziej kluczowa, no ale to nie są spekulacje, ale no to są takie raczej teorie, które wskazują, że ta genetyka odgrywa jakąś rolę, natomiast nie możemy na razie sprawdzić, tak, czy mamy takie predyspozycje, czy nie.
Mhm. Ale takie badania są prowadzone i jakby naukowcy widzą ich potrzebę i sens i dokądś to nas być może doprowadzi?
Tak, oczywiście. No tutaj myślę, że w ogóle warto zaznaczyć, że jeśli chodzi o poszukiwanie podłoży biologicznych depresji, to badania są prowadzone w bardzo wielu obszarach. I to w ogóle nie sposób, zajmując się depresją, nawet śledzić wszystko na bieżąco, bo dzieje się bardzo, bardzo dużo. Więc ja tutaj akurat wspomniałam o tych badaniach genetycznych. One się dzieją, toczą, jest wiele zespołów, które się tym interesuje. No czy nas do czegoś doprowadzą? No zobaczymy. To znaczy wszyscy mamy nadzieję, że tak, ale to jest jeden z działów, tak?
Mhm.
Natomiast jest wiele innych, gdzie również badania są prowadzone i to jest cała biochemia mózgu i myślę, że to jest taki dział, który do takiej powszechnej wiedzy o biologii depresji najbardziej się chyba jakby tak przedarł do przestrzeni publicznej.
Mhm.
Są badania dotyczące zarówno struktury mózgu, tak, czyli na przykład czy niektóre obszary są mniejsze bądź większe u osób, które chorują na depresję, ale też coś, co mnie chyba najbardziej interesuje, to jak różne struktury w mózgu się ze sobą komunikują. Czy one się komunikują tak samo jak u osób zdrowych, czy może inaczej, na czym te różnice polegają. I to są takie badania z wykorzystaniem rezonansu magnetycznego, EEG. I to jest kolejny dział. Są też nawet ostatnio coraz więcej badań na temat mikrobioty, mikroflory bakteryjnej, tak, w jelitach. Czy to też ma jakiś związek z właśnie predyspozycją, związkiem, może jakąś przyczyną. No tutaj badania się też bardzo na razie prężnie dzieją, ale tutaj bym jeszcze z wnioskami chwilę poczekała.
Ale rzeczywiście jest to taki nowy, tak jak ja obserwuję, to taka właśnie nowa teraz jest, może nie trend, bo to <laughs> chyba nie będzie najlepsze słowo, ale właśnie taki nowy, być może nowy powód albo właśnie korelacja, tak, z tym, co się dzieje w naszych jelitach i z tym, co się dzieje w naszej głowie. Jak funkcjonuje mózg w depresji? Co tam się nie dzieje albo co tam się dzieje?
No, dzieje się dużo rzeczy, dlatego że objawów depresji jest sporo. Oczywiście nie każdy ma wszystkie. I tutaj też warto zaznaczyć, że prowadzenie badań nad depresją, jak każdą inną chorobą, zaburzeniem psychicznym, jest o tyle trudne, że każdy pacjent jest zupełnie inny. Tak? Więc badania naukowe najchętniej byśmy prowadzili tak, żeby znaleźć jednolitą grupę, gdzie wszyscy są do siebie podobni i jeżeli my znajdziemy jakąś prawidłowość w tej grupie, to możemy powiedzieć, o, ta grupa się właśnie czymś takim charakteryzuje, tak? Na poziomie funkcjonowania mózgu. Natomiast w kontekście depresji jest to bardzo trudne, dlatego że nasilenie objawów u każdego pacjenta może być inne, charakterystyka może być inna. Bardzo często też występują na przykład zaburzenia lękowe również, więc no, nie da się tego tak syntetycznie rozdzielić, więc ta grupa zawsze jest trochę zróżnicowana. Natomiast no, jednym z takich objawów, który jest dosyć charakterystyczny i się u wielu osób pojawia, to są na przykład ruminacje, czyli takie natarczywe powracanie do minionych wydarzeń, analizowanie siebie w kontekście minionego wydarzenia, czyli właśnie co ktoś o mnie pomyślał, jak ja się zachowałam, czy dobrze się zachowałam. I to takie powracanie do tego, co było. Czyli no, jeden z tych objawów nazywamy właśnie ruminacjami. No i tak jak wspomniałam wcześniej, mnie interesuje bardzo, jak właśnie różne struktury się między sobą komunikują. Często w takich sytuacjach mówimy o sieciach i w skład takiej sieci wchodzą różne struktury, tu już nie wchodząc w detale jakie, ale traktujemy te struktury jako taki zespół, tak? Czyli żeby zespół działał efektywnie, no to te członkowie tego zespołu muszą się między sobą dogadać, współpracować i wtedy mamy dobrze wykonany projekt, tak? No i jeżeli te struktury, czyli właśnie ci członkowie tego zespołu inaczej działają albo gorzej i mniej standardowo powiedzmy, no to wtedy możemy powiedzieć, że u danej grupy osób jest troszeczkę inaczej. No i jedną z takich sieci jest Default Mode Network, to tłumaczymy na sieć stanu domyślnego.
I jest to taka sieć, która jest u wszystkich osób, nie tylko u osób depresyjnych, bardziej aktywna wtedy, kiedy właśnie myślimy o sobie, o ja, tak, czyli ja w kontekście społeczeństwa, w kontekście innych osób.
Mhm.
Prowadzenie wewnętrznej narracji na przykład, to też jest właśnie sieć stanu domyślnego wtedy aktywna i okazuje się, że u osób, które chorują na depresję, ta sieć jest bardziej aktywna i to może się wiązać na przykład z ruminacjami, czyli bardziej intensywne jest analizowanie siebie, myślenie o tym właśnie, jak ja w tym otoczeniu funkcjonuję, czyli ta sieć jest u tych osób bardziej aktywna.
Mhm. A to myślenie o sobie, to niezależnie od tego, czy myślimy o sobie w kontekście pozytywnym czy negatywnym, czy to jest takie raczej biczowanie się i...
Tutaj akurat trudno rozróżnić, bo wiemy, że ta sieć jest właśnie bardziej aktywna u wszystkich osób wtedy, kiedy właśnie prowadzimy wewnętrzny dialog, myślimy o sobie, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli właśnie no, mówi się często ja, tak? Czyli o sobie w różnym kontekście, zarówno w kontekście społecznym, jak i jakimś takim bardziej indywidualnym.
Aha.
Nie rozróżnia się tutaj, czy są to pozytywne, czy negatywne myśli. I oczywiście jakby to fluktuuje, tak? Czasami jest ta aktywność silniejsza, czasami jest słabsza. Natomiast nawet w stanie tak zwanym spoczynkowym, czyli jeżeli w laboratorium nie dajemy żadnego zadania osobom z depresją i mówimy po prostu posiedź sobie chwilę, tak? Postaraj się o niczym nie myśleć, to często w takich badaniach właśnie u tych osób ta aktywność jest silniejsza, jest większa niż u osób zdrowych, czyli łączy się to właśnie z takimi ruminacjami albo też natarczywym myśleniem, takim zamartwianiem się może o przyszłość, więc tutaj to się z tego typu objawem na przykład łączy.
Mhm. Znam z autopsji <laughs> to, o czym teraz mówisz, jako osoba chorująca. Jakby bardzo trudno jest się z tego trybu wybić, na maksa trudno jest się z tego wybić. I myślę, że bez wsparcia dobrego to w moim przypadku chyba niemożliwe. A neuroprzekaźniki, co tam się z nimi dzieje, jak jest sytuacja depresyjna?
Tak, no to jest taki temat, o którym się najwięcej mówi, dlatego, znaczy mówi, no może najwięcej w takiej przestrzeni publicznej jest mowy, dlatego że na bazie tych badań powstały chociażby najbardziej popularne leki, tak, czyli różnego rodzaju z grupy takich leków, które się wykorzystuje w kontekście leczenia depresji.
Mhm.
I to są takie neuroprzekaźniki jak na przykład dopamina, serotonina, noradrenalina. No to są takie substancje w naszym mózgu, które dobrze nie traktować jako jakieś takie magiczne eliksiry, natomiast są to substancje, które mają jakąś specyficzną budowę, która dzięki temu przekazuje jakąś informację. One się pojawiają, są wydzielane w konkretnych strukturach w mózgu i poruszają się po tak zwanych szlakach.
Mhm.
Więc one nie zalewają zawsze całego mózgu, one są, podniesiony poziom może być w niektórych właśnie strukturach bardziej. Poruszają się, to też tak może kolokwialnie mówię, no ale impuls, tak, z tą informacją, którą one przekazują, przemieszcza się po neuronach, które są w danych strukturach. No i u osób depresyjnych obserwuje się obniżony poziom właśnie tych neuroprzekaźników, które wymieniłam, bo ich jest niższy poziom, tak.
Jest ich mniej po prostu?
I to właśnie zarówno w kontekście dopaminy, serotoniny, jak i noradrenaliny. Dopamina, serotonina, myślę, że to każdy kojarzy, często tak potocznie mówi się, że są to takie hormony szczęścia, ani to hormony, tak, raczej właśnie neuroprzekaźniki.
Mhm.
No ale tak mniej więcej jest to znane.
Mhm.
Teraz badania też wskazują na to, że w szczególności dopamina jest na przykład kojarzona z motywacją, czyli właśnie takie nasze dążenie do wykonania na przykład jakiegoś zadania, działania, czynności.
Mhm.
Więc to są takie neuroprzekaźniki, których poziom jest obniżony u osób z depresją i to zostało wykorzystane w kontekście stworzenia no już lata temu leków tak zwanych SSRI, czyli one wykorzystują taki mechanizm jak wychwyt zwrotny. Akurat najczęściej jest to serotoniny, czasami one są łączone jeszcze z noradrenaliną, ale te najpowszechniejsze zazwyczaj opierają się na wychwycie zwrotnym serotoniny. I no, polega to w uproszczeniu na tym, że jeżeli tego poziomu jest za mało, no to poniekąd go podnosimy. To znaczy to no nie tak, że wstrzykujemy tę serotoninę, tylko jeżeli pomiędzy dwoma neuronami serotonina przenosi jakąś informację, to zazwyczaj właśnie ten wychwyt zwrotny polega na tym, że jakiś jest tam część tych cząsteczek, które się zatracają w międzyczasie, ale część jest wychwytywana z powrotem i ponownie jest impuls przekazywany.
Czyli robią podwójną robotę, jednym słowem.
Natomiast te leki opierają się właśnie niekoniecznie na wychwycie zwrotnym, tylko są inhibitorami, czyli one hamują ten wychwyt zwrotny, czyli serotonina, która by wróciła do tego neuronu, więcej jej zostanie w tak zwanej przestrzeni synaptycznej, czyli pomiędzy dwoma neuronami i te receptory tego drugiego neuronu, który ma jakby za zadanie przejąć te informacje, do niego dociera więcej tej dopaminy.
Mhm. Mhm. Mhm.
To w takim największym uproszczeniu.
Mhm.
No i tym mechanizmem generalnie rzecz biorąc podnosimy poziom serotoniny w organizmie, co w sposób korzystny wpływa na obniżenie intensywności objawów, aczkolwiek warto podkreślić, że też nie u wszystkich pacjentów.
Mhm.
To znaczy to nie jest taki złoty środek, który zupełnie wszystko załatwia i nadal jest grupa pacjentów.
Lekoopornych.
Tak, no tu różne są szacunki od 20 do 40% nawet, więc no tutaj jest to powiedzmy ratunek dla części osób, ale to nie jest tak, że okej, dobra, już mamy jakby rozwiązanie i nie trzeba szukać dalej i różnego rodzaju właśnie dlatego badania się toczą, aby szukać jeszcze alternatywy dla tych osób, dla których to nie jest skuteczne.
Mhm. Mhm. Czy jest zbadane, To jak w depresji się dzieje, że ten poziom neuroprzekaźników się obniża i dlaczego on się obniża?
Tutaj to już jest taki poziom bardzo biochemiczny. Ja chyba nie czuję się na siłach w niego aż tak dokładnie wchodzić, natomiast no, są struktury, które po prostu wydzielają dane neuroprzekaźniki i być może u takich osób po prostu to wydzielanie jest obniżone lub też właśnie jest mniej efektywnie działający ten mechanizm na poziomie synaptycznym.
Okej. Mhm.
Natomiast trochę spekuluję, to nie jest powiedzmy moja działka do końca.
Jasne. Jasne. Biomarkery depresji, neuroprzekaźniki, dużo bardzo takich, myślę, niełatwych rzeczy dla malutkich nas, nie <laughs> będących naukowczyniami i naukowcami, ale to, co opowiadasz, mi osobiście niesie ogromną nadzieję, że nauka nie poprzestaje.
A to zdecydowanie, to znaczy naprawdę ja jakby współpracuję z różnymi osobami, z różnymi zespołami, które się zajmują różnymi tematami. Natomiast ewidentnie można powiedzieć, że badanie i poszukiwanie przyczyn i może nie tyle, że przyczyn, ale podłoży biologicznych depresji nie jest to niszowa działka.
Mhm.
To znaczy tutaj się dzieje bardzo dużo i w bardzo wielu obszarach. I naprawdę nawet zajmując się tą tematyką, no nie sposób jest czasami każdego tego obszaru śledzić, bo w każdym się dzieje bardzo dużo.
Super. To bardzo dobre wiadomości. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I no i co? I czekamy na newsy ze świata nauki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeśli chcesz podzielić się swoją historią albo masz do nas pytania, napisz do mnie na bonda@voicehouse.co.